Witaj, nazywam się Katarzyna Bąk i jestem właścicielem multiagencji ubezpieczeniowej. Od 7 lat pomagam moim klientom w sprawach ubezpieczeń. Ty też możesz skorzystać z mojej wiedzy i doświadczenia. Dziś opowiem Ci o moim kliencie, który przyszedł do mojego biura i zapytał się o ofertę na ubezpieczenie autokasko, ale do tej pory miał tylko i wyłącznie OC. Nigdy wcześniej nie wykupywał żadnego autokaska. Zadał mi pytanie, ile będzie wynosiło ubezpieczenie autokasko na jego nowy samochód Toyota Avensis. Na szczęście mamy aktualnie taką ofertę, że zniżki z OC przechodzą na AC. Nie wszyscy klienci wiedzą, że to są jakby dwie oddzielne zniżki. Macie jedną zniżkę na OC, a drugą zniżkę na AC. I zazwyczaj nie są one skorelowane, ale w niektórych przypadkach tak jest, że są one rzeczywiście ze sobą powiązane. Także jeśli klienci są w odpowiednim wieku i mają wystarczającą ilość bezszkodowych lat w OC, w niektórych przypadkach zniżki przechodzą na AC. Warto z tego skorzystać, bo czasami pełne 60% zniżki przechodzi w wysokości takiej samej, czyli w wysokości 60% również na AC. Nie trzeba 6 lat się ubezpieczać w AC, żeby wreszcie nabić tę zniżkę. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, proszę, zadajcie mi na dole w komentarzach. Mam nadzieję, że ta odpowiedź na pytanie, które zadał mój klient, przyda Wam się na coś. Jeśli jesteście z Ostrowca Świętokrzyskiego, zapraszam Was do mojego biura przy ulicy Iłżeckiej 26. A jeśli jesteście gdzieś tam z Polski, zapraszam Was do oglądania moich filmów, dlatego że udzielam w nich odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania dotyczące ubezpieczeń. Do zobaczenia!